Dzień dobry bardzo. Mamy niedzielę wieczorem, taka zabawa na szybko. Cube 12, klipsch RF7, telewizor nie ode mnie. Po kolei macie na dole Cirrus Lyric, Parasound A21, Oppo Sonica, klipsch RF7, Cube 12. A mamy jeszcze trochę ciężki CXN V2.2. I właśnie dywagacja jest taka, czy CXN V2.2, czy Oppo Sonica oraz jak się zachowuje Parasound oraz Cirrus Lyric. Piękne zabawki.